A ja na Playa miałem, rozumiesz, symulator, ale japoński pociąg.
Japoński BVE?
Mhm.
Jeździłem też.
No, też jeździłem.
Ale...
Piękna rzecz.
No! Ładnie wychodzi na łukach szczególnie. Mi się tam podobało.
Piękna rzecz.
Leży, leży. Została potrącona kiblem.
Wcale nie dziwota, że później te kible tak śmierdzą.
No właśnie. Właśnie. Ale szarpie.
Podrzuty robi.
To jest.
Lubi podskakiwać. Jeszcze się nie nauczyła, że wyżej pcha i tak nie podskoczy, i tak nie podskoczy.
Co racja, to racja.
No jak na ostatki kur, to dość ładnie to słoneczko dzisiaj świeci.
No, nawet ciepło.
Cieplutko jak cholera.
Dobrze jest.
Noś ten Władek mnie ściemnił. Kiedy ja będę 5, 5, 25 robił? Jutro.
Jakie do góry do Wrocławia, nie?
Tak.
Aha.
Są mu klucze?
A, stary, to ty nawet zdjęcia szukasz, kadru?
Widziałem, ale nie wyszło.
Aha, a czemu?
No to też za łukiem było.
Aha.
Nie udało się. Tam chyba za Olszyną będzie. Ale to po tamtej stronie.
Tak.
Na to nie wiem, czy było przychylenie. No mówi się trudno.
Bez gadania.
Dokładnie.
Będzie druga okazja powtórzyć.
Będzie. Do października.
A co to będzie w październiku?
No koniec kursu.
Aha.
Czy do października tyle czasu? Dopiero pierwszy tydzień.
No bez gadania.
Dokładnie.
To było na granicy poślizgu.
Przyjechał do Lubania planowo?
Pan tam przy torze pracuje dźwig, ładuje jakiś tam złom, powiadamiam, żeby wstrzymali pracę. Nie wiem, czy oni wstrzymali pracę przy wyjeździe. Pan proszę uważać, jak będzie pan wyjeżdżał.
Odjazd. Co on się tak uwiesił na tym hamulcu?
Nie wiem.
Piękny najazd na szybkościomierz.
SHP.
IHP.
Tak jest.
Samoczynne hamowanie pociągu. Coś ty mnie ściemniasz, przecież mrugało.
No mrugało, mrugało.
To czuwak. Jak mruga, to czuwak.
No to czuwak, a jak stało to SHP.
A tak, SHP świeci stałym światłem.
Aha. A to SHP to gdzieś tam dalej chyba będę poustawiany. Przed Jałowcem wiem, że są. SHP.
SHP wpierw musi najechać na rezonator przytorowy.
I dopiero. O, następna. A.
Niedawno okaleczona.
Rano jeszcze jej nie było.
No rano jej nie było. Znaczy nie, to nie widziałem. Myśmy w Olszynie dopiero wysiedli.
No aha, ja nie widziałem.
To nie widziałem. Ale widać, na torze leżała łapa.
Tak.
Teraz będzie. No nie widać. To jest te krzaki trochę te przycięły się przez tą jazdę.
Towarowe jest.
Jak towarowy przecież przyszczyga.
Przyszczyk. Towarowe jest.
Czuwak.
Czuwak. Szczękowy.
Tak jest. Czuwak co 60 sekund, no nie?
Teoretycznie.
60, aha.
Teoretycznie. A praktycznie bardzo różnie się to.
Mhm.
Zależy, jak się mechanikowi uda podkręcić.